Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób podłączyć łącznik świecznikowy dwuprzyciskowy, czyli łącznik, za pomocą którego możemy wygodnie sterować dwoma obwodami elektrycznymi, czyli na przykład dwoma lampkami albo żyrandolem dwustrefowym. I teraz kilka bardzo istotnych kwestii, w jaki sposób to wszystko połączyć, aby wygodnie za pomocą przycisków włączać na przykład lewą lampkę, prawą lampkę, wyłączać i w ten sposób sobie obsługiwać. Tego typu łączniki świecznikowe są bardzo popularne, bardzo często występują w salonach albo na przykład w różnego rodzaju pomieszczeniach, gdzie chcemy sterować dwoma różnymi obwodami, dwoma różnymi punktami świetlnymi albo całymi zestawami oświetlenia. Fajna sprawa. Tego typu łączniki występują także jako trzyprzyciskowe, dzięki czemu możemy oczywiście sterować trzema różnymi obwodami lub trzema różnymi po prostu strefami w żyrandolu. Tak więc są też takie rozwiązania. I teraz spójrzmy, jak podłączyć tego typu urządzenie. Jeżeli mamy zasilanie doprowadzone przewodem bezpośrednio w instalacji bezpuszkowej, czyli bez puszek podsufitowych, bez puszek rozgałęźnych, do puszki elektrycznej, puszki instalacyjnej, w której oczywiście będziemy instalować nasz łącznik świecznikowy, czyli tego typu jak tutaj widzicie, to dochodzą nam tutaj do tej naszej puszki trzy przewody. Przewód ochronny, przewód neutralny i przewód fazowy, liniowy, czyli L. One nam dochodzą tutaj do tej puszki. I w tej puszce dokonujemy wszelkich połączeń naszego łącznika i przewodów, które dalej będą prowadzone do naszego oświetlenia, czyli na przykład do naszego żyrandola lub innych źródeł światła. I teraz musimy to wszystko tu pomieścić. Połączenia, nasz łącznik, który też troszeczkę miejsca zajmuje, i te przewody, a jak widać jest ich tutaj trochę. Czyli najlepiej stosować oczywiście w ścianie puszkę instalacyjną głęboką. Jak macie płytką, to dobrze radzę zastanowić się, czy czasem jej nie wydłubać i nie zamienić na głęboką, czyli troszeczkę pogłębić otwór. Będzie po prostu wygodniej i nawet jeżeli chodzi o kwestie instalacyjne, bezpieczniej. I teraz tak, jeżeli chodzi o taki łącznik, ten łącznik zawsze ma, albo prawie zawsze, oznaczenie albo czerwonym kolorem, albo literką L, czyli miejsce, gdzie doprowadzamy zasilanie, czyli gdzie doprowadzamy przewód pod napięciem. Oczywiście podczas instalacji rozłączamy napięcie i wtedy możemy pracować. Ale żeby Wam tu teraz pokazać, to zobaczcie, doprowadzamy przewód pod napięciem do L oznaczenia. Tu są dwa różne łączniki, więc możecie zobaczyć na dwa sposoby. Tu w tym miejscu, tam gdzie jest literka L, a tutaj jest L, czyli tutaj doprowadzilibyśmy, o tak samo jak tu, przewód brązowy zasilający. A tutaj mamy dwie strzałeczki, groty skierowane To jest oznaczenie łącznika świecznikowego. Tu mamy dwa wyjścia na dwa obwody. Na ten przycisk, zobaczcie. I na ten przycisk. Czyli ten przycisk steruje tym obwodem, co będzie tutaj faza wychodziła na jeden obwód, a tu na drugi. I teraz spójrzcie, jak to wygląda na przewodach po prostu, bo tak najłatwiej to zrozumieć. Wchodzi, ale już zobaczcie, że na tych przewodach obydwu nie ma już zasilania, prawda? Nie ma napięcia. Dlaczego? Bo mamy tutaj na przyciskach rozłączone obwody. Dlatego oczywiście lampki nam nie świecą. Ale gdy sobie naciśniemy przyciski, o, teraz nacisnąłem ten, to zobaczcie, mamy tutaj napięcie, przewód jest zasilany, zobaczcie, zasilanie jest i ta lampka świeci, widzicie, połączone tu fazowo, przewodem fazowym. I do neutralnego oczywiście to już idzie prosto do rozdzielnicy elektrycznej. Następnie ten drugi obwód tutaj, no widzicie, no nie ma tu napięcia, ale włączymy. O. I teraz ta faza tutaj jest tu rozdzielona i tu mamy dwa obwody. Dwoma przyciskami je zamknęliśmy, czyli napięcie idzie w obydwu, rozdzieliliśmy. I dlatego dwie lampki nam świecą, prawda? Zobaczcie, jest. Rozłączmy ten tutaj z prawej strony i nie ma. Tak więc jak widzicie, bardzo wygodne rozwiązanie. Teraz przystąpmy do tego, co bardzo istotne, czyli w jaki sposób to połączyć. Krótko i na temat. Łącznik świecznikowy zawsze łączymy przewodem fazowym, liniowym i literka L. Zgodnie z tym nawet tutaj, co jest napisane L, to line, czyli przewód liniowy, inaczej mówiąc fazowy. Brązowy przewód. To jest właśnie przewód fazowy. I ten przewód tu doprowadzamy. Nigdy niebieski neutralny. Neutralny łączymy i on idzie do odbiorników, tak samo jak ochronny. Tylko fazowy. To jest podstawa i koniec, kropka. Jeżeli będziemy chcieli teraz wybrać, oczywiście, jakim przewodem to połączyć, mamy kilka opcji. Jak widzicie, niezbędne nam będą przewody niebieski, dwa przewody fazowe, czyli dwa brązowe, ewentualnie innego koloru, ale zazwyczaj będą brązowe, i ochronny. Musimy doprowadzić do naszej lampy, do naszego żyrandola zawsze przewód ochronny. Zawsze. Nie możemy go sobie zostawić, pomyśleć, a plastikowe obudowy, nie ma tutaj gdzie podłączyć przewodu ochronnego, no to nie będę go tu prowadził, bo i po co? No to mogę sobie to podłączyć tak naprawdę jednym przewodem, czyli jedną fazę puszczę sobie tym przewodem brązowym, drugą fazę puszczę sobie przewodem zielono-żółtym, a neutralny połączę jako, tak jak tutaj widzicie. Nie wolno tak robić.
Szczególnie w instalacjach bezpuszkowych, czyli obecnie wszędzie instalowanych, gdzie puszek rozgałęźnych pod sufitami nie mamy. Zawsze musi być ochronny przewód połączony aż do miejsca instalacji odbiornika elektrycznego. Jeżeli dany odbiornik tego teraz nie wykorzystuje, spoko. W przyszłości być może zmienimy tutaj ten żyrandol na inny, który będzie metalowy i będzie potrzebował ochronnego. Wtedy połączymy. I nie będziemy musieli nic kuć. Ma być bezpiecznie. Przewód ochronny ma być zawsze doprowadzony do odbiornika i koniec, kropka. Pamiętajcie o tym. No dobra, więc teraz widzimy, że przewód fazowy, tu rozdzielony, idzie sobie. I jeżeli chodzi o te przewody, najczęściej gdy tworzymy instalacje elektryczne, no to mamy przewód po prostu taki płaski YDYP do oświetlenia przekrój 1,5 mm i ten przewód, jako że kupujemy go zwykle w kręgach, mamy go dużo, no to tak naprawdę nie jest żadnym problemem puścić dwa takie przewody. Ale od razu nasunie się nam tutaj myśl. Kurczę, jak puszczę dwa przewody, to fajnie, że sobie rozdzielę obwody, ale dwa przewody będą jakby zbędne, czyli przewód ochronny i neutralny. One będą niewykorzystane, bo one są tutaj jakby podwojone, widzicie? No i po co takie coś robić? No oczywiście, że tak, jest to za dużo, ale przewód jest bardzo tani, więc lepiej puścić w ten sposób i zwróćcie uwagę, że te przewody podwojone w przyszłości, gdybyśmy na przykład taki łącznik świecznikowy chcieli zamienić na taki trzyprzyciskowy, a być może nawet i czteroprzyciskowy, to te podwojone przewody będzie można wykorzystać. Rozumiecie, o co chodzi? Będziemy mieli zapas z pozoru zbędny, ale w przyszłości możemy go wykorzystać. I dany przewód, na przykład niebieski, ten zapasowy, będziemy mogli z dwóch stron oznaczyć na przykład czerwoną taśmą i on będzie robił jako trzecia faza. Jak sami widzicie, ma to sens. W związku z powyższym pamiętajcie, że można w ten sposób zrobić. Ale można też zrobić bardziej logicznie, jednak niekoniecznie to wyjdzie taniej. Można po prostu kupić przewód. O, tu na razie schowam. Przewód czterożyłowy, gdzie będziemy mieli fajnie od razu ochronny, neutralny. Nie będziemy musieli tutaj podwajać. I ewentualnie tutaj, jak widzicie, mamy fajne dwie fazy, czyli brązowy, o tu schowam, brązowy i czarny, faza na pierwszy obwód, faza na drugi obwód. I tu od razu wszystko pięknie łączymy, czyli ten brązowy pójdzie na przykład na pierwszy obwód i czarny tutaj na drugi obwód i fajnie wszystko połączymy. Zobaczcie, bez żadnych podwojeń i tak dalej. Będzie po prostu wspaniale. Ale ten przewód jest droższy i niejednokrotnie stworzy nam to problem, po co kupować taki przewód czterożyłowy, który idealnie się sprawdzi. Jeżeli mamy już taki, no to po co to kupować, prawda? I będzie droższy, a mamy tu w kręgu duży zapas. Tak więc trzeba się po prostu zastanowić. Zawsze możemy zrobić i polecam Wam, zawsze nadmiarowy przewód kupić. Może to nie jest logiczne rozwiązanie, że ekonomicznie najlepiej uzasadnione, ale w tego typu kwestiach, jak teraz łączymy, w przyszłości może będziemy mieli jeszcze nowocześniejsze źródło światła, będziemy chcieli ten łącznik trzystrefowy, trzyprzyciskowy, no i wtedy jak wykorzystamy nie cztero, a pięcioprzewodowy przewód, No to oczywiście będziemy mieli niewykorzystany teraz przewód szary, ale w przyszłości będziemy mogli wykorzystać i będziemy mieli piękne trzy fazy w trzech różnych kolorkach. Ale gdy nie chcemy tak, chcemy tak, to oczywiście oznaczamy drugi tu obwód taśmą, na przykład czarnym kolorem albo szarym kolorem, taśmą izolacyjną z jednej i z drugiej strony, dzięki czemu zawsze będziemy widzieć w puszce instalacyjnej naszego łącznika i w puszce instalacyjnej, czy też w miejscu, przy kostce, przy naszym żyrandolu, zawsze będziemy od razu mogli rozpoznać, który obwód. Sami widzicie, od razu widać, że to będzie taki sam jak ten. Ten będzie taki sam jak ten, prawda? Tak więc taśmą izolacyjną możemy sobie oznaczyć drugą fazę. Tak więc to jest jeden ze sposobów często stosowany, nadmiarowy, ale ten nadmiar kiedyś może nam się przydać do czegoś innego nawet, bo być może obok będziemy chcieli ramkę rozszerzyć i drugi łącznik zastosować i wtedy na przykład byśmy mogli wykorzystać ten niebieski przewód jako fazowy do czegoś innego. Jest to nadmiarowe, kwestia oczywiście wyboru, czy przewód 4- lub 5-żyłowy, nadmiarowy 5-żyłowy, czy 4-żyłowy idealny do tego rozwiązania przyświecznikowym, czy po prostu dwa przewody płaskie, instalacyjne, trójżyłowe. Kwestia gustu. I jeszcze na sam koniec, oczywiście poza tym, że jak wiecie to działa, bardzo fajnie to wszystko tutaj mamy zrobione. Najlepiej stosować kostki połączeniowe elektryczne, czyli złączki elektryczne, Wago czy też innego producenta. One są bardzo wytrzymałe, wręcz można powiedzieć idealne, ewentualnie skręcane, tak więc macie do wyboru, do koloru, ale te są moim zdaniem lepsze, bo są sprężyste. A tutaj czasem gdzieś tam, mimo że dobrze się postaramy, może się coś poluzować i to jest lepsze rozwiązanie moim zdaniem. Tak więc jak widzicie, pamiętajcie o jednej rzeczy, oczywiście wszelkie prace wykonujemy na rozłączonym zasilaniu. Ja Wam tutaj połączyłem tylko dlatego, żeby pokazać, że rzeczywiście to tak działa, że tutaj nie idzie na napięcie, zasilanie, gdy oczywiście łącznik rozłącza. Tak więc w ten sposób łączymy i wszystko. Aha, i jeszcze jedna taka dodatkowa uwaga na koniec, taki bonus. Jeżeli łączylibyśmy przewodem neutralnym przez łącznik, to może wystąpić takie zjawisko, że mimo niezastosowania łącznika podświetlanego, to na jednym z obwodów, a w zasadzie na obydwu obwodach, może pojawić się nam oczywiście migotanie lub świecenie delikatne, czyli żarzenie się źródeł światła typu LED albo świetlówki energooszczędne. Tak więc jeżeli taki problem macie, to wystarczy pewnie zamienić tutaj, żeby wszystko przez fazę szło przewodem fazowym, a nie neutralnym. Tak więc może być ktoś taki, że źle to po prostu na odwrót podłączył. Mimo że nie stosujecie oczywiście łącznika świecznikowego podświetlanego. Jeżeli łącznik podświetlany oczywiście świecznikowy będziecie chcieli zastosować, żaden problem. Ale przy LEDach i świetlówkach energooszczędnych no po prostu będziecie musieli zastosować coś dodatkowego, czyli Kondensator o pojemności 0,1 mikrofarada na 275 V, instalowanego zgodnie ze schematem przy kostce połączeniowej równolegle, czyli do L i N w danym obwodzie. W tym wypadku, no na przykład tutaj, o proszę bardzo, L i N, czyli będzie trzeba go tu po prostu połączyć. Dzięki czemu oczywiście dany obwód nie będzie nam tutaj mrugał, migotał czy inne takie kwestie. Ewentualnie alternatywne rozwiązanie, wyciągnąć z łącznika podświetlenie, czy to LEDowe, czy neonówkowe, po prostu można wyciągnąć, to jest taki element wysuwany i wtedy problem znika. Dlatego dobrze, że się warto zastanowić, czy chcemy podświetlane łączniki, no bo podświetlane zawsze generują jakiś dodatkowy koszt czy problem, a niepodświetlane są po prostu rewelacyjne, chociaż się nam nie podświetlają w nocy. Tak więc jak widzicie, wszystko tu jest zaprezentowane, widzicie dokładnie, jak to jest połączone. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał i już będziecie wiedzieć, jak łącznik świecznikowy podłączyć na różne sposoby, różnymi przewodami. Pamiętajcie, warto nadmiarowo pójść przy takich instalacjach, bo w przyszłości będziemy mogli coś poprawić, a być może któraś żyła gdzieś tam zostanie uszkodzona, to będziemy mieć zawsze zapasową. Tak więc albo takie rozwiązanie, albo polecam pięciożyłowy przewód, nie cztero, czyli żeby mieć jedną żyłę w zapasie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!